Teraz będzie trzepanie. Że teraz jesteśmy w innym świecie i tak nie trzeba jeść pałeczkami.
Idziemy teraz na chwilkę do Mandarin Oriental Hotel. Jest to taki e, egzotyczny, luksusowy hotel, e, do którego idziemy, żeby tylko napić się kawy, który jest w podobnej ceny jak tutaj w Starbucksie, ale za to napijemy się kawy z przepięknym widokiem na Central Park. To jest właśnie Mandarin Oriental Hotel, gdzie byliśmy. Się cieszę, jesteśmy teraz w Central Parku. Hello, New York City!